Śnili mi się matula, co umarli przed rokiem, że znów zeszli na ziemię z mgły porannej obłokiem. Co jak wstęga się wije z ponadrzecznych mokradli, białą chustę odziani, w której do trumny ją kładli. Z obrazikiem na szyi jasnogórskiej panienki, com ją sama nawlokła na sznureczek na cienki. I w tej samej zapasce, com z jarmarku przyniosła, i dziwili się bardzo, żem tak wiele urosła. Pogładzili po twarzy, jak to zawsze czynili, z głowy włosów warkoczyk aż do pasa mi zwili. I pytali się jeszcze, czy braciszek się chowa tatulowi, czy idzie gospodarka domowa. Czy macocha nie bije i czy głodem nie morzy, i o krówkę wiśnioszkę, i o cały świat Boży. Nie zabyli też w niebie o trzech nitkach korali, co mi chrzestny w podarku nawiązanie je dali. Przygarnęli do siebie i z krzyżykiem nad głową na odchodnem mi rzekli: oj, pamiętaj to słowo. Nie frasuj się, robaczku, gdy cię bieda przygniata, gdy cię dola przyciska, źli dokuczą ludziska. Uproszę ja aniołów i powrócę po ciebie, bo dla biednej sierotki zawsze kącik jest w niebie. La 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 la.